Witajcie w drugim odcinku z serii Hardcore Update na 100%. W dzisiejszym odcinku postaramy się dojść do Fantasy World, jak się uda, więc jeśli odcinek Ci się spodoba, zostaw łapkę oraz zasubskrybuj mój kanał. Ale zanim zaczniemy odcinek, wbijaj na naszą grupę Roblox. Jest to grupa Roblox Studia, w której to tworzymy nową grę. Tak, dobrze słyszałeś, nową grę, więc wbijaj, żebyś jej nie ominął. Wbijaj również na naszego Discorda, który nazywa się Frostyy Studio. Link do niego znajdziesz w opisie. Znajdziesz tutaj linki na temat gry, na przykład takie i takie oraz wiele, wiele innych, które będziemy na bieżąco dodawać, więc wbijaj, aby dowiedzieć się więcej o naszej grze oraz popisać z osobami, które ją robią, a także ze mną. Link do wszystkiego będziesz miał w opisie. Serdecznie zapraszam. Odbierzmy może na początek skrzynkę. Tu mamy jakieś boosty, więc na pewno się przyda. Okej, trochę diamentów. Tu mamy jeszcze jakiś prezencik na górze, to też go odbiorę. To dostaniemy za niego. Okej, dostaliśmy 10 milionów. Dobra, to nam mega pomoże w sumie. Przejdźmy na glacjer. Ile to kosztuje? Chodźmy tutaj. 16 milionów. Okej, mamy jeszcze tutaj dwa prezenciki, także odbierzemy sobie je szybko. Okej, 38 milionów nam to dało. Więc w sumie możemy już kupić tę nową krainę, tak myślę. Dobra, to wejdźmy tutaj. Ona kosztuje 16 milionów. Cyk i kupujemy. Bardzo fajnie. Okej, 50 milionów potrzeba na kolejny świat. I tam będziemy mieli już skrzynkę do farmienia. Więc elegancko. Dobra, dajemy pety. Okej, w międzyczasie jeszcze mamy kolejnego gifta. Także odbierzmy go sobie, zobaczymy, co dostaniemy. Okej, 50 milionów praktycznie. Więc możemy już odblokować ten świat sobie. Także chodźmy sobie. Okej, mamy odblokowany obsydianek. Mamy odblokowaną skrzynkę do awczenia, więc bardzo fajnie. Chodźmy od razu na nią, niech ona już się niszczy. I zobaczmy, jak ona będzie iść w ogóle. No nie idzie za szybko. No ale nie ma tragedii też. Myślę, że ją rozwalimy bez problemu. Dobra, więc chodźmy trochę pootwierać petów jeszcze, bo nam zostało kaski. W ogóle są jakieś znaki zapytania. Mnie to właśnie bardzo ciekawi. Dobra. Chodźmy, otworzymy może to. Myślę nad tamtym droższym jajkiem. Ile ono kosztuje? 585 widzę. Trochę za drogie jeszcze. Pootwierajmy te. Myślę, że to odda bardziej. Dobra, a więc lecimy.
Jest legenda. Super. Bardzo nam się przyda na pewno. Widziałem też tam jakieś rainbow. Ok, mamy Goldena. Super. I Mortusa. Lecimy, lecimy dalej. Ok, jakieś basiki. To też się przyda wszystko. Jest Immortus kolejny. Rainbow Bat, super. Ok, Orange Gecko. Golden Immortus. Epic, super. Rainbow Bat kolejny, elegancko. Mamy już 11 milionów, dobra. Nie leci to jakoś super szybko, więc elegancko. X Mastery, ok, wbiliśmy. Otwieramy kolejne pety. Dobra, mamy 3 baty kolejne. Ok, chodźmy może pootwieramy jeszcze za te 6 milionów, co zostało. Może te jajko trochę? Dobra. Cyk, mamy Arctic Foxa. Frost Dragona jakiegoś. Dobra, kolejny. I starczy nam na 3 jeszcze? Spróbujmy. Nie. Musimy pojedynczo otworzyć. Ok, basic. I co tu jeszcze będzie? I basic oczywiście. Dobra. Nasz team się tak prezentuje aktualnie. Mamy te 1 kapety, więc one bardzo nam pomogą. Załóżmy najlepsze. Ok. I po 1 kapety mamy. No to bardzo fajnie. No i kopiemy dalej. A ja wam to przyspieszę oczywiście. Ok, a więc mamy uzbierany nowy world. 250 milionów, więc kupmy go. Are you sure you want to buy this area? Yes. Ok, mamy kupione. Odbierzmy jeszcze prezent. Elegancko. Dobra, i włazimy na Fantasy World.
No i jesteśmy. Okej, tu mamy teraz nową walutę. Dajmy pety na skrzynki. Dobra, cyk, cyk. Damy tutaj, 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 tutaj. Dobra. Damy jeszcze tutaj, tutaj. Dobra, więc żeby to szybciej trochę szło, to zakupiłem od widza jednego takie oto pety za 2 biliony gemów. One mają po 120k, więc wypłacimy sobie je teraz. Ok. Mamy i od razu założymy. Cyk. Mamy po 120 tysięcy 4 pety i te huge też mają wtedy 120 tysięcy, także elegancko. Zobaczmy, jak to idzie teraz. No, teraz to idzie. Nie, no, teraz to można farmić. Ok, a więc mamy uzbierane na nową krainę. 37,5 tysiąca fantasy coinów. Więc chodźmy ją kupić. I cyk, odblokowana. Powinniśmy mieć pierwszy portal. Ok, 85 tysięcy kosztuje, to sobie uzbieramy na niego potem. Ale tu zobaczcie, jakieś jest tajemnicze przejście. Do you want to enter? Yes. Ok, zobaczmy, co to jest. Ok, dostaliśmy 10 pet slotsów. Caving. Coming soon. Check back soon. Tu jest jakaś łopata w ogóle. Jest jakaś ukryta jaskinia. Tu nic nie ma. Dobra, check back soon. To trzeba za jakiś czas tu wrócić. Na pewno coś będzie. To jak stąd wyjść teraz? Chyba teleportem. Dobra, portals. A wam dziękuję za oglądanie. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę oraz zasubskrybuj mój kanał. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Siema!